Na sportowe emocje zaprasza Carrefour, sponsor programu i sponsor główny 74. wyścigu Tour de Pologne.
Nie no, powiem szczerze, jestem szczęśliwy. Ciężko mi było po Tour de France, 9 etapów przejechane. No, a tak naprawdę od 2014 nie było tego, żeby po prostu przez te 2 lata widać było, że ciężko było Polakom walczyć na tych etapach, więc musiałem przyjechać na to Tour de Pologne, trochę poszumieć, żeby było fajnie dla polskich kibiców, bo sam się cieszę, bo naprawdę jak ja widzę na drogach, ile ludzi stoi, to czuję się lepiej niż na Tour de France naprawdę i krzyczą Majka, to jest dla mnie coś fajnego, a ja wyszłem trochę z tego dołka, ciężko mi było. Dziękuję mojemu masażyście Arkowi Wojtasowi i całej mojej rodzinie, żonie za to, że trzymali za mnie kciuki. I oczywiście trenowałem ostro, żeby się przygotować do Tour de Pologne, nie było mi łatwo, a teraz jestem tutaj i dzisiaj jestem sam zaskoczony moją dyspozycją. Troszeczkę za późno, ale bo miałem nogę i powiem szczerze, ale widać, że jesteśmy na równim poziomie i fajnie, że dla mnie to nie był tak naprawdę podjazd, bo nie lubię takich sztywnych podjazdów krótkich, ale jak ja wyjechałem tam pod górę i tak naprawdę z taką, jakby to powiedzieć, jeszcze z takim zaborem, że mam trochę jeszcze siły, że mogę zafiniszować i na trzecim miejscu. Finiszowałem z Peterem Saganem, więc można powiedzieć, że sprint miałem, nie? Ale nie no, w żartach. Fajnie, drugie, trzecie miejsce nie wygraliśmy. Miał dzisiaj Peter wygrać etap. Nie udało się, ale jesteśmy drudzy i trzeci w generalce i możemy teraz walczyć na dwie karty, ja i Peter. Teraz możemy rozstrzygnąć wyścig, jak jeżeli się uda, jeszcze jest dużo faworytów. Jeszcze są dwa ciężkie etapy, ale myślę, że jeszcze Zakopane i Bukowina da popalić. Znam te podjazdy i myślę, że będzie ciężko. Fajnie, zawsze się pierwsze wygrywa i naprawdę gratuluję mu. Ja patrzę 500 metrów, a to już trzeba jechać. Tak naprawdę patrzę końcówka 500 metrów sztywnego, ale rozmawiałem z Przemkiem Niemcem i mówi mi, żebym czekał do 200 do końca, bo tam jest jeszcze sztywno. I troszeczkę może za późno poszłem, ale i tak jestem zadowolony. Przyjechałem w pierwszej trójce i tak naprawdę jestem szczęśliwy i jestem już trzeci w generalce, więc na spokojnie. Miało być inaczej, wróciłem z Tour de France niecałego po 9 etapach, jestem w Polsce, już jestem trzeci w generalce, to powinniście być szczęśliwi, bo ja jestem. No, także zobaczymy spokojnie, mamy teraz dwie karty i będziemy walczyć ja i Peter o generalkę i zobaczymy. Nigdy się nie da odpocząć tak naprawdę, ale to jest fajne na Tour de Pologne, że mogę spać do godziny 11, to więc to jest dobrze.
Na sportowe emocje zaprasza Carrefour, sponsor programu i sponsor główny 74. wyścigu Tour de Pologne.